Zauważyłem, że graniczy z cudem zakup mebla wykonanego według własnych potrzeb i o odpowiedniej jakości przez internet. Po prostu dostrzegłem w tym niszę rynkową. Pierwszy mebel sprzedaliśmy w 2014 roku i dzięki jakości naszych produktów i docenieniu nas przez klientów dostarczyliśmy już meble do 30 tysięcy polskich przedpokoi. Nasz sklep internetowy umożliwia wybór mebla i wykonanie go według własnych potrzeb poprzez wybór koloru, szerokości, różnych akcesoriów. Nasza pracownia nie ogranicza się tylko do wykonywania mebli przedpokojowych. Górną półkę mogą Państwo kojarzyć z aranżacji wielu białostockich restauracji, a także z współpracy z festiwalem Up to Date. Ostatnio również zrealizowaliśmy zlecenie w Łazienkach Królewskich w Warszawie. Ci sami stolarze, którzy robili to zlecenie, wykonują również naszym klientom szafki na buty.